Udowodnij, że dla dowolnych liczb rzeczywistych x, y, takich, że wartość bezwzględna z x jest różna od wartości bezwzględnej z y, prawdziwa jest następująca nierówność. To założenie mówi nam tak naprawdę, że x musi być różny od y i x musi być różny od minus y, a z tego wynika po prostu, że te nawiasy, które mamy tutaj w tym ułamku, są różne od zera. Czyli na pewno mamy gwarancję, że nie dzielimy przez zero, czyli już takiego założenia nie musimy robić. Możemy przystąpić do przekształcenia tej nierówności tak długo, aż otrzymamy nierówność, o której z całą pewnością będziemy mogli powiedzieć, że jest prawdziwa i to będzie koniec naszego dowodu. Pierwsza rzecz, jaką zrobimy, to to wyrażenie w liczniku x do trzeciej plus y do trzeciej wzorem skróconego mnożenia zamienimy sobie na x plus y razy x kwadrat minus xy plus y kwadrat i tak samo zrobimy w mianowniku. Ten nawias przypisujemy bez zmian x plus y, a ten drugi nawias, różnicę sześcianów, z wzoru skróconego mnożenia zamieniamy na x minus y razy x kwadrat plus xy plus y kwadrat. No i to ma być większe od jednej trzeciej. W tym ułamku dużo nam się skróci. X minus y z x minus y i tak samo te nawiasy x plus y. W tym momencie też wykorzystaliśmy to założenie, że wartość bezwzględna z x jest różna od wartości bezwzględnej z y i że te nawiasy są różne od zera. Dzięki temu mogliśmy podzielić licznik i mianownik właśnie przez te nawiasy i wykonać to skrócenie. Także w tym momencie odegrało rolę to założenie. No i przekształcamy tą nierówność dalej. Możemy ją sobie dla czytelności przepisać jeszcze raz. W liczniku zostało po prostu x kwadrat minus xy plus y kwadrat, a w mianowniku zostało x kwadrat plus xy plus y kwadrat i to ma być większe od jednej trzeciej. No i teraz, żeby pozbyć się ułamków w tej nierówności, to warto byłoby pomnożyć tą nierówność stronami na pewno przez trzy i jeszcze przez ten mianownik, czyli przez wyrażenie x kwadrat plus xy plus y kwadrat. No ale gdy wykonujemy takie mnożenie przez niewiadomą, to musimy mieć pewność, że ta niewiadoma jest dodatnia, żeby nie zmieniła nam znaku nierówności na przeciwne. W tym przypadku to wyrażenie x kwadrat plus xy plus y kwadrat na pewno jest dodatnie. Dowód tego, że to wyrażenie jest dodatnie, możemy przeprowadzić gdzieś na marginesie. Napiszmy sobie, że x kwadrat plus xy plus y kwadrat, czy to jest dodatnie, czy to jest większe od zera?
Żeby wykazać taką nierówność, to wystarczy ją pomnożyć stronami przez dwa. Otrzymamy dwa x kwadraty, czyli x kwadrat plus x kwadrat, plus podwojony iloczyn dwa x y, plus tak samo dwa y kwadraty, y kwadrat plus y kwadrat, czy to jest większe od zera. No ale ten nawias, to wyrażenie x kwadrat plus dwa x y my wzorem skróconego mnożenia zwiniemy w kwadrat sumy. X plus y do kwadratu, zostaje jeszcze plus x kwadrat i plus y kwadrat, no i suma trzech kwadratów na pewno jest dodatnia, ponieważ wiemy, że x jest różny od minus y, czyli tutaj nie wyjdzie nam zero. Czyli to wyrażenie jest dodatnie, czyli możemy przez nie pomnożyć tą nierówność stronami i po lewej stronie zostanie nam sam licznik, czyli x kwadrat minus xy plus y kwadrat, jeszcze pomnożony przez trzy, czyli ja to wezmę w nawias, o i tak, razy trzy większe od i po prawej stronie jedynka razy to wyrażenie, czyli po prostu x kwadrat plus xy plus y kwadrat, czyli mamy tak, po lewej stronie trzy x kwadraty minus jeden x kwadrat to zostaną dwa x kwadraty, minus trzy x y minus xy to będzie minus cztery x y i jeszcze plus trzy y kwadrat minus y kwadrat to będzie plus dwa y kwadrat. Wszystko ma być większe od zera. Możemy podzielić tą nierówność stronami jeszcze przez dwa. No i otrzymamy wtedy nierówność x kwadrat minus dwa x y i plus y kwadrat. I to ma być większe od zera, no ale to znowu wzorem skróconego mnożenia możemy zamienić na po prostu x minus y do kwadratu, że to jest większe od zera, a ta nierówność jest już na pewno prawdziwa, ponieważ wiemy, że x jest różny od y, czyli możemy napisać tutaj, że ta nierówność zachodzi, jeżeli x jest różny od y, no ale to wiemy z treści zadania. No i w ten sposób kończymy dowód tego zadania. Pokazaliśmy, że ta nierówność zachodzi dla wszystkich x-ów i y-ów spełniających ten warunek, że wartość bezwzględna z x jest różna od wartości bezwzględnej z y.